Dobra, dajemy Pekkę, żeby skontrować tego Mega Knighta. Szkielety bez sensu. Gobliny, żeby nie atakował Pekki. Spiryty trzeba dać. Więcej spirytów. I Pekka sobie powinien poradzić z tym minerem. Teraz trzeba zaatakować. Trzeba szybkiego zapa dać, żeby nie pokonały nam Pekki drugiej. Szkielety, bacy, gobliny. Pokonana Pekka. Chyba będzie wieża. Dobra, jest wieża. Pekka powinna pokonać minera. Teraz Spiryta mi zniszczy loga, ale scyklowałem sobie trochę. Zap zniszczy szkielety mu, ja dam bacy, wszystko dam. Szkielety mu dam jeszcze na Evo chyba. Albo nie, nie będę ich dawał w sumie. Dam kolejną pekkę tam. Teraz damy szkieletonki. One się pomnożą na minerze. Mega Knight je zabije, ale damy radę. Przydałoby się dać bacy. Gobliny. Spiryty. Zapik. I teraz trzeba dać pekkę. I spiryty wszystkie, żeby się obronić. Gobliny. Bacy. I pekkę do obrony, bo daje Mega Knighta. Ale my mamy dwie pekki w obronie, no to już obronione. No. Nie ma sensu dawać, nie było sensu już dawać tego zapa. Tu się obroni na luzie. No to teraz atakujemy Pekka. Pekki dwie. Gobliny. Zap. Zmarnowałem, bo bez sensu go dałem, więc zmarnowałem już trochę eliksiru, ale już trudno. Dobra. Dajemy spiryta. I zwycięstwo. Spamujemy six seven, Royal Ghosta.